Witajcie kochani mojego kanału Gdzie to jest? Dawno już nie nagrywałem takiego dłuższego filmu, jak tam jakieś shortsy. Dziękuję Wam za ponad 500 subskrypcji. Kochani, to jest początek wiosny. Tak naprawdę mamy 24 lutego, ale dzisiaj jest naprawdę ciepło. Dzisiaj posiałem pietruszkę naciową, dymkę posadziłem, a moje pszczółki po prostu oszalały. Zaraz Wam pokażę jeszcze raz. Dziękuję, jeszcze raz dziękuję za oglądanie moich filmików. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Pokażę Wam co i jak i co się dzieje. Tutaj, jak kiedyś Wam pokazywałem, to jest moja folia. O, folii to jest cieplutko. Tutaj pietruszkę beznaciowo posiałem. Tutaj moje opony, ale to nie jest najważne. Tutaj posadziłem dymkę. Dymkę. Jest ciepło pod tą folią, ale dzisiaj ogólnie jest bardzo ciepło. Tutaj mam obornik koński. Już dałem pod tą folię, przekopałem. Jeszcze mi woreczek został. I zobaczymy, jeszcze może jeszcze dam w innych miejscach. Kochani, taki szybki film. A tutaj, jak mówiłem, moje ule warszawskie poszerzane. Są tu ule korpusowe, te dwa, czyli z nastawką na miodnie. A tutaj, zobaczcie, co tu się dzieje, nie wiem. Pamiętajcie, kochani, zacząłem przygodę w tamtym roku. Na wiosnę. Teraz też się zbliża wiosna, nie wiem, czy to jest rabunek, czy to jest po prostu normalny obrót pszczół. Ale dzieje się dużo, no naprawdę dzieje się masakrycznie. Ja jestem w szoku. Ciepło jest, naprawdę słońce wyszło. Jeszcze kiedy to jest ul styropianowy, może ją dogrzało, ale dzieje się naprawdę. Jak sami widzicie, kochani, kocham te moje pszczółki. Gryzą, jak się zdenerwują, zrobić coś nie tak, zetną palce, głównie, bo na twarz to mam maskę, kapelusz, jakiś tamtego, żeby nie pogryzły, a tak to mogą pogryźć. A tutaj poszerzyłem sobie działeczkę, kochani. Ogrodziłem, tu sobie posadziłem lipę drobnolistną. Kiedy urośnie, nie wiem, ale przyjdzie dzień, że kiedyś urośnie. Tutaj mam poidło dla pszczółek, a najlepsze jest to, że one wolą do mojego szwagra latać przy rynnie i tam pobierać tę wodę.
Wszystko muszę to posprzątać, bo taka mam burdel. Ale to co tam. Wiosna idzie, życie idzie. Jeszcze raz, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Ja nie wiem. Ja nie jestem doświadczonym pszczelarzem, ja dopiero się uczę. Jeśli ktoś ogląda mój film, proszę podpowiedzieć, co tu się, drodzy kochani, dzieje. Co jeszcze mogę powiedzieć wam, kochani, od siebie? Oglądajcie moje filmiki, subskrybujcie mój kanał. Naprawdę rzadko teraz wrzucam dłuższe filmy, ale teraz będę dla was wszystko robił tak, żeby były dłuższe filmy niż te 15 czy 60 sekund. Jeszcze raz was pozdrawiam przy moich kochanych pszczółkach. Szumią. Kocham was wszystkich. Na razie. Pozdrawiam. Do następnego.